Toksyczne osoby zachowują się w określony sposób, gdy kłamią. Oto kilka typowych zachowań. Po pierwsze, zmiana kierunku rozmowy. Zamiast udzielić bezpośredniej odpowiedzi, toksyk może odpowiedzieć na Twoje pytanie innym pytaniem lub przenieść uwagę gdzie indziej. Na przykład, jeśli zapytasz, dlaczego wróciłeś tak późno? Mogą odpowiedzieć, dlaczego mi nie ufasz? Jest to sposób na uniknięcie odpowiedzialności za swoje działania. Po drugie, atakowanie cię. Przyłapani na kłamstwie, toksyczne osoby mogą cię zaatakować lub zakwestionować twoje motywy. Mogą powiedzieć takie rzeczy jak zawsze wszystko to moja wina lub dlaczego zadajesz tyle pytań? Jest to taktyka, która sprawi, że poczujesz się winny, winna lub zwątpisz we własny osąd. Po trzecie, unikanie kontaktu wzrokowego. Niektórym toksykom może być trudno utrzymać kontakt wzrokowy podczas rozmowy. Mogą oderwać wzrok, wiercić się lub wydawać się nieswojo. Ten dyskomfort często wynika z ich świadomości, że nie są prawdomówni. Po czwarte, niespójne historie. Toksyczne osoby mogą przedstawiać tobie niespójne historie lub cały czas zmieniać wyjaśnienia tego samego wydarzenia. Jeśli zauważysz, że ich historie nie pasują do siebie lub szczegóły ciągle się zmieniają, to czerwona flaga, że mogą kłamać. Po piąte, granie ofiary. Toksyk może odwrócić sytuację, by uczynić siebie ofiarą. Na przykład jeśli skonfrontujesz ich z późnym wracaniem do domu, mogą powiedzieć na przykład: nie ufasz mi? Myślałem, że we mnie wierzysz. Ta taktyka przenosi uwagę z ich działań na rzekomy brak zaufania. Po szóste, gaslighting. Toksyczne osoby są biegli w gaslightingu, co sprawia, że wątpisz we własną percepcję. Mogą mówić takie rzeczy jak: ale to się nigdy nie zdarzyło lub za dużo sobie wyobrażasz w tej chorej głowie. Ta taktyka ma cię zmylić i sprawić, że zakwestionujesz swoją pamięć. Po siódme, zmiana tematu. Jeśli naciśniesz toksyka na drażliwy temat, może on szybko zmienić temat lub odwrócić uwagę, aby uniknąć dalszej kontroli. Proszę Was, bądźcie czujni.